Dżuma Alberta Camusa. Człowiek wobec zła, grozy i absurdu świata. W tym edukaście poznasz krótko twórcę <clears throat> powieści pod tytułem Dżuma Alberta Camusa oraz interpretację jego powieści pod tytułem Dżuma. Zapraszam serdecznie. Albert Camus urodził się w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, zmarł w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Urodził się w Algierii w rodzinie robotniczej. Zginął natomiast w wypadku samochodowym pod Paryżem w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Był wybitnym pisarzem. Otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury. Był także eseistą i filozofem. Oprócz Dżumy napisał powieść pod tytułem Obcy oraz bardzo znany esej pod tytułem Mit Syzyfa. Tworzył również sztuki teatralne. Uważano Alberta Camusa za reprezentanta filozofii egzystencjalnej, obok Jeana Paula Sartre'a, którą prezentował w literackiej formie w swoich utworach. Jednym z takich utworów jest właśnie Dżuma. W świecie dżumy bohaterowie tekstu. Z edukastu na temat paraboliczności dżumy Alberta Camusa dowiedziałeś się, że ta powieść ma drugie, ukryte dno znaczeniowe. Ukryte sensy utworu mogą sugerować związki świata powieściowego z wydarzeniami drugiej wojny światowej, obozu koncentracyjnego i systemów totalitarnych dwudziestego wieku. Jednak zasadnicze przesłanie powieści to stosunek człowieka do zła panującego w świecie. Podzieliliśmy we wspomnianym edukaście bohaterów dżumy na kilka kategorii. Teraz przyszła pora, aby bliżej przyjrzeć się tym postaciom. Doktor Bernard Rieux jest głównym bohaterem, a jak się później okazuje, także narratorem specyficznej kroniki czasów zarazy. Ten trzydziestopięcioletni mężczyzna od początku widzi ogromne zagrożenie, jakie pojawia się w Oranie za sprawą szczurów. Wraz z rozwojem epidemii organizuje, razem z Jeanem Tarrou, kordony sanitarne. Współpracuje z prefekturą, aby ta podjęła skuteczne działania przeciw szerzącej się zarazie. Odwiedza chorych w domach, organizuje szpital dla zarażonych. Robi, robi wszystko, aby ulżyć im w cierpieniu.
Najważniejsze jest jednak to, że w swoich działaniach nie widzi śladów bohaterstwa. Twierdzi, że najważniejsza jest po prostu uczciwość człowieka wykonującego swoją pracę. Odrzuca wiarę w Boga jako nadrzędną instancję. Stwierdza też, że gdyby Bóg opiekował się ludźmi, na świecie nie byliby potrzebni lekarze. Ludzkim zadaniem według Rieux jest ludzki stosunek do potrzebujących pomocy i cierpiących. Jego żona opuszcza Oran jeszcze przed wybuchem epidemii. Rieux pozostaje zatem sam wobec własnej misji, której stara się sprostać z godnością. Najważniejsze i godne podziwu w jego postawie jest to, że pomimo klęsk, czyli masowej śmierci, której nie jest w stanie przeciwdziałać, nie poddaje się, jest wytrwały i zacięty w niesieniu pomocy innym. Jean Tarrou to drugi, obok Rieux, narrator powieści i kronikarz wypadków, które miały miejsce w Oranie. Nie jest mieszkańcem tego miasta, ale staje się przyjacielem doktora i pomaga mu organizować pomoc zarażonym i cierpiącym. Dzięki jego relacji poznajemy różne epizody związane z Oranem i jego mieszkańcami. Rozmawia z Rieux na temat świętości bez Boga. Wspólnie zastanawiają się, czy taka postawa jest w ogóle możliwa. Miało to związek z postacią ojca Tarrou. Był on prokuratorem i w czasie jednej z rozpraw doprowadził do skazania człowieka na śmierć i uczestniczył w jego egzekucji. Dla Tarrou było to przeżycie traumatyczne. Nie mógł się pogodzić z tym, że jego ojciec przyczynił się do śmierci innego człowieka. Uciekł z domu i postanowił za wszelką cenę walczyć ze złem, a także walczyć o każde ludzkie życie. Dlatego pozostał w Oranie ogarniętym epidemią. Choć umiera, moralnie zwycięża, a doktor Rieux boleśnie przeżywa utratę przyjaciela. Joseph Grand jest skromnym urzędnikiem merostwa. W czasie epidemii pracuje przy medycznych statystykach, w czym bardzo pomaga doktorowi. Ratuje od samobójczej śmierci swego sąsiada Cotarda. Rozpacza po odejściu jego żony. Siebie wini za rozpad małżeństwa, ale żyje ideą napisania doskonałej powieści, choć ciągle modyfikuje tylko pierwsze zdanie. Rieux mówi o nim, że jest przede wszystkim dobrym człowiekiem, którego dżuma nie może zabrać. Grand zapada wprawdzie na tę chorobę, ale pokonuje ją i zdrowieje.
Ojciec Paneloux jest jezuitą, który po wybuchu epidemii wygłasza w kościele płomienne kazanie. Mówi w nim, że dżuma jest karą za grzechy. Namawia wiernych, aby przyznali się do winy i pokutowali. Jednak jedno doświadczenie zmienia zdecydowanie poglądy księdza. Jest świadkiem śmierci niewinnego dziecka, syna Ottona. Wobec tego cierpienia zmienia swoje poglądy, wygłasza drugie kazanie. Twierdzi, że życie ludzkie pełne jest cierpienia, a wyroki boskie niejasne. Najważniejsza jest ludzka solidarność i walka ze złem. Kiedy umiera, ma świadomość dobrze spełnionego kapłańskiego zadania. Raymond Rambert to dziennikarz, który przybył do Oranu, aby napisać reportaż dotyczący życia Arabów. W Paryżu pozostawił swoją narzeczoną, do której pragnie wyjechać. Szuka więc sposobów wydostania się z Oranu, legalnych i nielegalnych. Kiedy to się nie udaje, z konieczności pozostaje w mieście ogarniętym epidemią. Z czasem zaczyna dostrzegać własny egoizm, przeżywa metamorfozę. Angażuje się w działania na rzecz cierpiących i chorych. Swoją przemianę motywuje w ten sposób, że gdyby opuścił Oran, nie mógłby spojrzeć w twarz osobie, którą kocha. Z egoisty zamienia się w człowieka pełnego empatii, czyli współczucia do innych. Cottard to przestępca, który ukrywa się przed policją. Dla niego dżuma to wybawienie, bowiem organy ścigania zajęte są innymi obowiązkami. Żyje w ciągłym strachu, próbuje nawet popełnić samobójstwo. Moment zakończenia epidemii jest dla niego momentem klęski. Zamyka się w swoim mieszkaniu i strzela nawet do ludzi. To antybohater tej powieści. Zwyciężył w nim bowiem strach i nienawiść. Poznałeś sylwetki wszystkich najważniejszych bohaterów Dżumy Alberta Camusa. Poznałeś również interpretację tego utworu. Spróbuj rozwiązać poniższy test. Jeżeli masz jeszcze wątpliwości, wysłuchaj obu edukastów dotyczących dżumy jeszcze raz. Dziękuję za uwagę.